Nie musisz mieć dużego biznesu, żeby mieć własne opakowania z logo. Ja zrobiłam to przez formularz na stronie Neopak.
Wchodzisz na neopak.pl, zakładka personalizacja, zaznaczasz, co Cię interesuje, kartony, taśmy, koperty, wysyłasz zapytanie i po prostu czekasz na wycenę. Bez stresu.
Ja wybrałam kartony z nadrukiem oraz taśmę z logo. Karton wygląda profesjonalnie, a taśma od razu mówi, że paczka jest od mojej marki. To nie są ogromne koszta, a robią robotę. To, co mnie zaskoczyło, to jakość. Nic się nie rozmazuje, kolory zgodne z projektem. Wszystko wygląda jak z jakiegoś większego e-commerce, a ja mam jednoosobową działalność. Jeśli masz swój sklep, robisz rękodzieło, sprzedajesz na Vinted, serio warto. Klient od razu poczuje, że ta paczka jest przemyślana i szybciej zapamięta Twoją markę.
Tu nie trzeba się znać na technicznych sprawach, formularz jest prosty. Zespół z Neopak odpisuje szybko, doradzają i nagle masz opakowania, które pracują na Twój wizerunek.